Jest wtorek, 30 maja, minęła godzina 22. Zapraszam do Studia Lotto.
Dobry wieczór, Marcin Mańka. Zaczynamy losowania gier LOTTO. Już za 2 dni, 1 czerwca, startują Ekspres Losy, czyli nowy produkt w świecie gier LOTTO. W Ekspres Losach jest aż 4990 głównych wygranych, a pula na wygrany we wszystkich Ekspres Losach wynosi ponad 327 milionów złotych. A skoro już o wygranych mowa, to 20 maja padły jednocześnie aż dwie wygrane w Multi-Multi o tej samej wysokości. Każdy z graczy wygrał po 105 tysięcy złotych. Tego samego dnia padły też dwie jednakowe wygrane w Mini LOTTO, każda warta ponad 206 tysięcy złotych. Bo takie szczęśliwe dni zdarzały się jak najczęściej. A teraz przejdźmy do losowań. W Multi-Multi do skreślenia jest od 1 do 10 liczb, a już od jutra warto typować 6 liczb, bo wygrane uzyskane z takich zakładów zostaną powiększone o 50%. Zapraszam na Multi-Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. 26, 75, 15, 58, 69, 34, 79, 77, 24, 25, 73, 11, 78, 50, 64, 56, 42, 2, 5, 1. Liczba 1 jest plusem. Pora zamienić 1,5 złotówki na mnóstwo gotówki. Wygrane w Mini LOTTO padają co losowanie. Wczoraj ktoś z Państwa za pośrednictwem strony lotto.pl zagrał i wygrał ponad 322 tysiące złotych. Gratuluję i zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb.
17, 6, 18, 1, 29. W kaskadzie kupuje się los, na którym znajdują się dwa zestawy 12 liczb. Trafienie wszystkich liczb w jednym zestawie to wygrana warta 250 tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie kaskady. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 13, 17, 18, 5, 24, 22, 3, 23, 10, 15, 14, 11. W Eurojackpot do zdobycia są największe pieniądze. Kumulacje mogą sięgać nawet ponad pół miliarda złotych, a w dzisiejszym losowaniu do zdobycia było 250 milionów złotych. Poznajmy szczęśliwe liczby. Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś między godziną 20:15 a 21:00 w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim następujące liczby: 8, 2, 16, 21, 39 oraz 4, 5. Gratuluję zwycięzcom. Wynik losowania będzie dostępny na lotto.pl. A w Ekstra Pensji do zdobycia jest wypłata na lata. Wysokość wygranej zależy od wybranej stawki w grze. Na przykład grając za podwójną stawkę można wygrać 10 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejne ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania.
20, 21, 2, 15, 1. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest liczba 1. Dopłacając tylko złotówkę do zakładu Ekstrapensji można zagrać w Ekstrapremię. Do wygrania jest aż 100 tysięcy złotych od ręki. Życzę powodzenia. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. 33, 4, 35, 6, 1. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapremii jest liczba 4. Pora sięgnąć po miliony i zostać Lotto milionerem. Dziś w Lotto można wygrać ponad 10 milionów 200 tysięcy złotych. Szansę na zostanie Lotto milionerem daje też Lotto Plus. Grając z plusem można zdobyć okrągły milion złotych. Rozpocznijmy losowania. W kasetach maszyny losującej mamy po 49 kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. 8, 32, 44, 47, 19, 37. A teraz zapraszam na Lotto Plus. 2, 27, 12, 13, 34, 16. Na stronie lotto.pl oraz w aplikacji mobilnej można zagrać m.in. w Eurojackpot. Kolejne losowanie już w piątek. Tym razem zagramy o 300 milionów złotych. Przypominam też, że do 5 czerwca można zgłaszać pomysły na obiekty sportowe lub kulturalne w swojej okolicy w ramach kampanii Wygrywamy zaczyna się od Wy. Szczegóły na gramywygrywamy.pl. Dziękuję za wspólny wieczór i w imieniu Renaty Molendy-Potrykus zapraszam na jutrzejsze losowania. Dobrej nocy.